Witajcie kochani w ten piękny wtorkowy poranek. Zostały już 4 dni do Narodzenia Pańskiego, do tego dnia, który z radością oczekujemy, do którego się tak przygotowujemy. Ja mam na imię Wiktoria i dzisiaj razem z Wami chciałabym przemedytować fragment, który daje nam na dzień dzisiejszy Kościół. Jest to fragment z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 1, werset od 39 do 45, fragment o nawiedzeniu świętej Elżbiety przez Maryję. Ale najpierw poprośmy Ducha Świętego, aby On otwierał nasze serce na to słowo, aby to słowo nas przemieniało, abyśmy żyli tym słowem w dniu dzisiejszym szczególnie i w całym naszym życiu. Duchu Święty, prosimy Cię, abyś Ty przychodził do naszego serca, abyś Ty przemieniał nasze serce, abyś Ty je otwierał na to słowo, które dzisiaj dla nas przygotowałeś, aby to słowo nas przenikało, całe nasze ciało, całe nasze serce, nasz umysł, abyśmy żyli tym słowem, abyśmy pragnęli żyć tym słowem, abyśmy byli coraz bardziej otwarci na drugiego człowieka i na miłość do niego, abyśmy byli otwarci na miłość Twoją, abyśmy ją przyjmowali całym sobą. Prosimy Cię, abyś Ty nas uświęcał, Ty nas wzmacniał i abyś przygotował ziemię naszego serca do tego, aby to ziarno słowa, które zarzucisz, ono zakiełkowało i wydało piękne owoce. Kochani, dzisiaj mamy właśnie fragment o nawiedzeniu świętej Elżbiety. Jest to fragment zaraz po zwiastowaniu pańskim. Po tym, jak Maryja powiedziała tak na misję, którą daje Bóg. I co ona robi? Idzie z pośpiechem do miasta położonego w górach. Odwiedza swoją krewną Elżbietę, która, jak dowiedziała się od anioła, jest w 6. miesiącu ciąży. I tutaj już mamy pierwszy punkt, który nam pokazuje Maryja, który jest bardzo ważny. Ona dowiedziała się, że ma Jezusa w sobie, że zostaje matką Boga i pełna lęku, strachu, wątpliwości, które ma, nie zatrzymuje tego dla siebie. Idzie dalej, bo wie, że Elżbieta jest w ciąży, potrzebuje jej pomocy i idzie, pomimo tego, że to jest daleka droga, dużo wysiłku, idzie do niej, idzie zanieść Boga, idzie zanieść Jego obecność. I dla nas to jest też takie zaproszenie, dla mnie, żebyśmy to, co otrzymujemy od Boga, tą Jego obecność, Jego miłość, aby na tym się nie zatrzymać, aby tą dobrą nowinę zanieść dalej, Jego obecność, która jest w nas. I ona idzie do Elżbiety i Elżbieta wita ją z ogromną radością.
Zadaje pytanie, skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Ona rozpoznaje w Maryi Matkę Boga, ona widzi w niej Jezusa. Mały Jan w jej łonie podskoczył z radości. Ojciec Enrique mówi, że tańczył z radości w momencie, kiedy poczuł to, że Maryja z malutkim dzieciątkiem Jezus w jej łonie przyszła. Rozpoznają tą obecność. Maryja daje obecność Boga, jest obecnością i ją zanosi. I dla nas to jest takie zaproszenie, żeby w tych miejscach, do których dzisiaj pójdziemy, w które nas Bóg stawia, aby być żywą obecnością Jezusa. Abyśmy przekazywali tą radość, która wypływa z tego, że On jest w nas, że On nas ukochał i że jest Bogiem, który już za 4 dni się narodzi. Narodzi się naprawdę, stanie się człowiekiem. I to jest wiadomość, którą raduje nasze serca, która też powinna uradować świat, przemieniać go i do której też my jesteśmy wezwani, aby nieść dobrą nowinę o Narodzeniu Pańskim, szczególnie w tym czasie Bożego Narodzenia, w którego okresie teraz jesteśmy. I na bardzo ważną rzecz jeszcze wskazuje święta Elżbieta, że Maryja była wierna słowom, uwierzyła w słowa, które powiedział jej anioł Bóg. Anioł wypowiedział to, co przygotował dla niej Bóg. I ona uwierzyła, że spełnią się słowa, które on wypowiedział. I dla mnie to też jest takie zaproszenie do powrócenia do tych wszystkich obietnic, które dał mi Bóg, które daje Bóg Tobie, aby uwierzyć w to, zaufać Mu na nowo i w tym czasie Bożego Narodzenia być szczególnie tą żywą obecnością miłości i Boga i radości z niej wypływającej. Życzę Wam dobrego dnia, owocnego w radość, abyśmy naprawdę przeżywali tą radość życia w Bożej obecności i aby nasze serca tańczyły z radości, abyśmy my byli tak radośni jak mały Jan Chrzciciel i święta Elżbieta w dniu dzisiejszym, dlatego że On jest z nami i już niedługo będzie pomiędzy nami ten, który się narodzi, aby odkupić Ciebie, Cię kocha. Dobrego dnia z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.